Polska jest obecnie siedemnastym największym eksporterem żywności na świecie. Biorąc pod uwagę dynamiki obserwowane w latach poprzednich, no jest duża szansa na to, że w ciągu najbliższej dekady awansujemy do ekskluzywnej pierwszej dziesiątki. Natomiast z jednej strony mamy wiele argumentów, aby to zrobić. Mamy bardzo dobrze rozwiniętą bazę surowcową, mam tu, mam tu na myśli rolnictwo. Mamy nowoczesny park maszynowy w przemyśle przetwórczym. Mamy już utarte kontakty handlowe zarówno w Unii Europejskiej, jak i w innych krajach na świecie oraz ciągle dosyć niskie koszty pracy, więc jest wiele, wiele, wiele takich czynników, które będą nam sprzyjać. Natomiast też warto pamiętać o tym, że jest sporo wyzwań. Kraje, które trzeba będzie przegonić na tej drabinie, to są bardzo ważni eksporterzy, którzy również się rozwijają. Jest tam wiele krajów europejskich, ale również spoza Europy, które będą miały jeszcze, które mają jeszcze niższe koszty pracy, które mają większą łatwość zwiększania sprzedaży zagranicznej produktów nieprzetworzonych, co u nas już powoli w tym obszarze w Polsce już powoli następują coraz większe ograniczenia. Też dla, ważną, ważną, ważnym kierunkiem rozwoju, jeśli chodzi o e, możliwości awansu na tej drabinie światowej, e, jest też kwestia struktury produktowej e, polskiego eksportu. Jeśli porównamy e, naszą strukturę z takimi krajami jak Francja, e, jak Włochy, e, to pierwsze, co zwraca uwagę, to dużo wyższy udział produktów przetworzonych w krajach Europy Zachodniej czy Południowej, niż to ma miejsce w Polsce, szczególnie jeśli mówimy o eksporcie na dalekie rynki. Jest to bardzo istotne z tego względu, iż wysokie, dalekie, dalekie rynki, czyli mówimy o dużych odległościach, mówimy o kosztach transportu i tutaj potrzebne są po drugiej stronie wyższe marże, po to, żeby po pierwsze zrekompensować te koszty, po drugie też dać polskim firmom zarobić. Więc zmiana tej struktury i bardziej pójście w kierunku produktów wysoko przetworzonych jest jednym z większych wyzwań, z którym będą się musiały uporać polskie firmy, aby faktycznie do tej pierwszej dziesiątki na świecie trafić. W optymistycznej wersji uważamy, że Polska potrzebuje dziesięciu lat, aby znaleźć się w ekskluzywnej pierwszej dziesiątce największych eksporterów żywności na świecie.